Hej. Hejka. Coś się stało? Wyglądasz na smutną. Alice, posłuchaj, muszę ci o czymś powiedzieć. Słucham? Coś się stało? Tak, stało się. Wyjeżdżam na całe 2 miesiące do babci. Przez całe wakacje mnie nie będzie. Dlaczego dopiero teraz mi o tym mówisz? Ja sama wczoraj się o tym dowiedziałam. Aha, ale wiesz, że jesteś moją jedyną przyjaciółką. Co ja będę przez ciebie robić przez całe 2 miesiące? Nie wiem, Alice, ale będę za tobą tęsknić. Ja za tobą też. Chodź do klasy! Idę, czekaj! Po lekcjach. Alice, przecież jutro jeszcze się zobaczymy. Wiem. To do zobaczenia. Do zobaczenia jutro. W domu Alice. Wróciłam. Obiad jest gotowy. Dziękuję. Smacznego. Idę do pokoju. Okej. O kurde, już późno. W sumie to wykąpię się i pójdę spać. Dobra, czyli idę już spać. Rano. Ech. Już 8:00. Ale w sumie zakończenie roku jest o 9:00. Mam jeszcze trochę czasu, żeby się przygotować. Dobra, w sumie jestem gotowa, to już mogę iść. Zapomniałam o kokardzie. Jednak nie biorę tej kokardy. A, jeszcze nie ma Klary. A nie, jednak już idzie. Hejo! Cześć. Chodź, bo dzwonek dzwoni. Mamy na sali od WF-u. Jak coś. Okej, to chodź.
Siadajcie, dziewczyny. To pa, Klara. Pa, ale pamiętaj, że bardzo cię lubię. Ja ciebie też. No to co? To pa! Pa! Tymczasem u Klary. Klara, musisz już jechać. To do zobaczenia, mamo. Pa, pa, córeczko. W domu Alice. Jestem już. Obiad jest na stole. Okej. Smacznego, córcia. Idę do pracy. Pa, tato. Pa. Pa. Idę do siebie. Ciekawe, co u Klary. Alice! Zajdziesz mi na zakupy? Tak, jasne. To ja już idę. Po powrocie Alice z zakupów. Mam zakupy. To super. W sumie to ja już idę spać. Dobranoc, córeczko. To w sumie ogarnę się i pójdę spać. Dobra, teraz już mogę iść spać. Klara dojechała już do babci. Hej, babciu. O, cześć, Klaruniu. Oprowadzę cię po gospodarstwie, jak zjemy obiad. Super? A gdzie jest mój pokój? Już cię prowadzę, chodź za mną. W ogóle na tej wsi jest pięknie. O, to mój pokój, bardzo fajny. Rozpakuj się i chodź na obiad. Dobrze. Dobra, w sumie jestem gotowa, to już mogę iść na obiad. Przyszłam. No, smacznego. Obiad masz na stole. Dziękuję i też smacznego. Zjadłaś? Tak. To idziemy zwiedzać farmę. Jej! To chodź za mną. Już pędzę!
Pooglądaj tu sobie. Dobrze, ale tu cudnie. <gasps> Małe owieczki, jakie słodkie! O, idę dalej. Małe kozy też są przeurocze. O, źródełko, ale cudnie tu. Idę dalej. Babciu, co na kolację? Nie wiem, płatki z mlekiem ci zrobię. W porządku. Po kolacji idę się umyć, ogarnąć i w sumie położyć. Dobrze, to dobranoc. Dobranoc. Dobra, już się położę. A w ogóle ciekawe, co u Alice. Ale w sumie tak tu spokojnie. Aż się cieszę, że tu jestem. Dobra, idę spać. Rano. Klara, wstawaj. Co tak wcześnie? O co chodzi? No, wstawaj, już ranek. Halo. Babciu, jest 6:00. No właśnie, czyli ranek. Nie wiem, idź się przygotować, zjedz śniadanie, tam ci przygotowałam i ogarnij się i idziemy robić w polu. Co? To, co słyszysz. Nie wiem, ubiorę sobie chociaż naszyjnik. Dobra, wyglądam ślicznie. Gdzie jest babcia? Babciu, gdzie jesteś?